Właśnie dlatego Kościół w Polsce w ciągu tych dni Eucharystycznego Kongresu skupia, skupia się, się cały na tej Chrystusowej miłości do końca, aby odkryć źródło tej samej duchowej mocy dla wszystkich synów i córek tej doświadczonej polskiej ziemi. Aby odkryć tę moc w szczególności wobec i dla was, młodych. Ta moc ducha, moc sumień i serc, moc laski i charakteru jest nieodzowna, szczególnie w tym waszym pokoleniu. Jest ona potrzebna, aby nie ulec pokusie rezygnacji, obojętności, zwątpienia czy wewnętrznej, jak to się mówi, emigracji, pokusie wielorakiej ucieczki od świata, od społeczeństwa, od życia, także ucieczki w znaczeniu dosłownym, opuszczania ojczyzny, pokusie beznadziejności, która prowadzi do samozniszczenia osobowości własnej, własnego człowieczeństwa, poprzez alkoholizm, narkomanię, nadużycia seksualne, szukanie doznań, wyżywanie się w sektach czy innych związkach, które są obce kulturze, tradycji i duchowi naszego narodu. Ta moc jest potrzebna, ażeby samemu umieć docierać do źródeł poznania prawdziwej nauki Chrystusa i Kościoła. Zwłaszcza wtedy, gdy na różne sposoby usiłuje się was przekonać, że to, co naukowe, co postępowe, zaprzecza Ewangelii.
Gdy ofiarowuje się wam wyzwolenie i zbawienie bez Boga, czy nawet wbrew Bogu. Ta moc jest potrzebna, by żyć we wspólnocie Kościoła, współtworzyć środowiska oparte na akceptacji Chrystusa, prawdy, by dzielić się ze wspólnotą swoim bogactwem, a także swoimi poszukiwaniami. Tyle jest serc, tyle jest serc, które czekają na Ewangelię. Ta moc jest potrzebna, by żyć na co dzień odważnie, także w sytuacji obiektywnie trudnej, aby dochować wierności sumieniu, w studiach, pracy, by nie ulec modnemu dziś konformizmowi, by nie milczeć, gdy drugiemu dzieje się krzywda, ale mieć odwagę wyrażenia sprzeciwu słusznego, podjęcia obrony. Więcej być. Dzisiejsze, dzisiejsze więcej być młodego człowieka. To odrwa, odwaga trwania, pełnego inicjatywy, pełnego inicjatywy. Nie możecie z tego zrezygnować. Od tego zależy przyszłość każdego i wszystkich. Trwania pulsującego świadectwem wiary i nadziei. Więcej być. To na pewno nie ucieczka od trudnych sytuacji.
Ta moc, tyle jest serc, które czekają na Ewangelię. Ta moc, która w niej jest, ten życiodajny napój napełni twoje serce tym życiodajnym napojem. Ta moc jest potrzebna, by żyć autentycznym życiem wiary, życiem sakramentalnym, które odnawia się zwłaszcza w sakramencie pokuty i wyraża się najpełniej przez Eucharystię. Ta moc jest potrzebna, by apostolować w swoim otoczeniu radością i nadzieją mimo wszystko. Jest potrzebna, by dawać siebie innym, w rodzinie, w szkole, na uczelni, we wspólnocie parafialnej, w środowisku, wszędzie, na miarę swoich możliwości. Ta moc, która płynie z Chrystusa, która zawiera się w Ewangelii, jest potrzebna, aby od siebie wymagać, by waszym postępowaniem nie kierowała chęć zaspokojenia własnych pragnień za wszelką cenę, ale poczucie powinności. Spełniam to, co jest słuszne, to, co jest moim powołaniem, to, co jest moim zadaniem. Powiedziałem przed czterema laty na Jasnej Górze, musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Wbrew wszystkim mirażom ułatwionego życia musicie od siebie wymagać. To znaczy właśnie więcej być.